Heja, ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii Grand Theft Auto Vice City. I ostatnio zrobiliśmy ostatnią misję na telefon, czyli już telefonista tam nie będzie do nas wydzwaniał. Więc teraz możemy się skupić tylko i wyłącznie na misjach dla klubu Malibu, a tych mamy jeszcze póki co do wykonania sztuk dwie. Musimy ogarnąć sobie jeszcze kierowcę, plus jeszcze... i w końcu będziemy się mogli wziąć za napad na bank, który to już planujemy, planujemy i chętnie wezmę sobie tego Banshee. W ogóle tak jak to ostatnio mówiłem w poprzednim odcinku tam pod sam koniec, to kurczę, no dawno nie zatrzymywaliśmy się w hotelu Ocean View. Tutaj już takie luksusy, tam własna posiadłość, własna willa, tam jakieś interesy, nie interesy. A tu nagle przyszła taka okazja, przyszła taka możliwość, że się wracamy właśnie do naszego hotelu tutaj, Ocean View. Dobra, anyway. Mój plan jest taki, że zrobimy właśnie tylko i wyłącznie te dwie misje, które są właśnie zaplanowane na dzisiaj, czyli, czyli że ostatni członek naszej ekipy napadowej oraz sam sobie napad właśnie zrobimy i... O, okej, dobra, cokolwiek i... Oj, shit! Wow! Oj, powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że mnie tak zarzuci tutaj na tej trawie. Nie no, ja rozumiem, że tam y, powierzchnia jest niestabilna i w ogóle, ale... Takiego obrotu spraw to ja się szczerze nie spodziewałem. Dobra, wchodzimy do naszego klubu Malibu. I zadbajmy o ubiór naszej pracownicy tam, yy, która właśnie tutaj pracuje właśnie dla nas. I widzę, że ona nadal się mnie nie słucha! Kiedyś ja naprawdę zrobię z tym porządek. The Driver.
Things are starting to come together nicely here.
What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo?
The plan is you keep doing that like a moron. Anyhow, we need a driver.
Tommy, I'll do it. I can drive.
<laughs> You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chump. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here. Hey, Hill. It's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. <laughs> Oh, no, I don't think he was in the service, but he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand.
What'd he say?
Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama. Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside.
Jezu, kto tak trąbi?
Abandonment issues. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change?
You Tommy? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me?
W ogóle się zastanawiam ten...
Okay, consider it this way.
Dlaczego ja nie mogę kierować?
I'll drive for you if, and only if, you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you.
E, what? No co ci chodzi, Hilary? W każdym razie, naszą misją tutaj jest wyścig z Hilarym Kingiem, który ma Sabre Turbo, więc ten wyścig raczej nie będzie należał do prostych. Mam tylko nadzieję, że on się gdzieś rozbija, albo rozwali, albo coś w tym stylu. I dodatkowe utrudnienie. Dwie gwiazdki dostajemy już tak mniej więcej w po-, teraz w tym momencie. No, Hilary, daj się strącić. O! Ale nie razem ze mną, dobra? Nie razem ze mną powiedziałem. Dobra, nie chcę za bardzo skrasować jego wozu, bo ja muszę wygrać ten wyścig, doprowadzając do tego przy okazji, że on przeżyje właśnie ten wyścig. Dobra, to co by tutaj zrobić, żeby ten... Żeby on tutaj ogarnął tutaj i się rozbił albo coś. A, okej, nie rozbije się tutaj. No, generalnie sprawa może nie być taka prosta, jak to się wydaje i w ogóle... Tak się trochę jednak zastanawiam, gdzie jest policja? O, dobra, jest policja jednak. Się okazuje, że jednak tutaj policja jest i będzie nas goniła tutaj. Bo się tak trochę zastanawiam, bo niby mam te, bo niby mam te dwie gwiazdki, ale z drugiej strony to tak policja jakoś niespecjalnie się kwapiła do tego, aby mnie dogonić albo coś. No i póki co wygląda na to, że dostaję w dupę od pana Hilarego tutaj i... Oj! Czyżby... Nie, jednak nie popełnił błędu i... Raczej się nie zanosi na to, żebym go jeszcze dogonił, chociaż... Nie, doganiam go już powoli tutaj. Dobra, ciach, ciach, tędy, tędy, tędy i... Tak, wdupala mu! I potrącić go tutaj jeszcze i... Fuck, fuck, no, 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 nie. Spokojnie, spokojnie, dobra, gdzie on jest, gdzie on jest? Okej, jest za mną. Jest za mną, teraz kwestia tego, żeby utrzymać to prowadzenie. Im dłużej to utrzymam, tym lepiej. No w sumie najlepiej było, jakbym utrzymał to prowadzenie do samego końca tego wyścigu. To by było naprawdę bardzo miłe. I być może jest taka szansa, że to się właśnie uda, chociaż... Wait a second, on się do mnie zbliża, czy oddala się ode mnie, czy... O co generalnie chodzi? A, przyblokowali go tam? Nie, nie przyblokowali go, bo są ziemniokami. Nie potrafią przyblokować kierowcy, który się ściga nielegalnie na ulicach ich pięknego miasta. Wow! Okej, trochę się zląkłem teraz w tym momencie i... Okej, nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, że ta misja mi pyknie za pierwszym razem.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
E, traktuj mnie źle, dobrze zrozumiałem? Okej, czas wyścigu dwie minuty siedem sekund. Misja zaliczona, ogólnie trzy tysiące dolarów wpada na nasze konto. No jakbym już miał sto jedenaście tysięcy tutaj. Dobra, i teraz sytuacja wygląda w taki sposób, że jesteśmy już w pełni przygotowani do naszej roboty. Chociaż nie, nie jestem jeszcze w pełni przygotowany, bo muszę mieć tutaj Kevlar. Kevlar, bardzo ważna rzecz tutaj w tym momencie. Muszę go sobie ogarnąć, więc w związku z tym pojadę na Starfish Island po mój darmowy Kevlar do mojej posiadłości. I jeszcze przy okazji też trochę amunicji do M cztery zbiorę, bo to też się przyda jednak mimo wszystko.
Dobra, ciach tędy. Ciach tu. Wszystko musi być przygotowane do napadu. Wszystko musi być tip-top, musi być cacy wręcz bym powiedział. A tam jest... Albo w sumie wiecie co? Bo mnie jednak już trochę wkurza to, że mamy kij golfowy zamiast jakiejś porządnej broni. Dlatego myślę, że wezmę sobie tą maczetę, która jest tutaj na tym moście. Naciśnij tam, żeby zmienić broń i proszę bardzo, już się tak jakoś prezentuje, no. Jak prawdziwy gangsta. A i przy okazji tego Infernusa też zabiorę, skoro już się tak, tak ładnie zatrzymał. Chętnie go sobie zgarnę tutaj, o, proszę bardzo. Dziękuję za samochodzik. Bardzo ładny, doceniam. Gust. Jeszcze kolor też ładny. Doceniam ponownie pański gust. Szkoda tylko, że już nie jest pański ten samochód. <laughs> Kit z tym, że mam tutaj białego Infernusa zaparkowanego. Ukradnę komuś innemu i przy okazji jeszcze zbiorę gotówkę, a co by innego. No i lecimy po nasze tutaj zaopatrzenie. Dobra, teraz tędy, tędy i dobra, w sumie tutaj można było spaść. Tutaj też i tak. Tutaj mamy A M, pancerz, tutaj mamy M cztery. Dobra, i zobaczmy, jak stoimy z amunicją. Snajperka styknie, M cztery styknie, M P pięć styknie, spas styknie, Python styknie, granaty tam olewam, maczeta, dobra. Myślę, że jesteśmy przygotowani na całą akcję. Dobra, tylko teraz nie zdupić się stąd i dobra, elegancko. To teraz wracamy się do naszego klubu Malibu i jedziemy zrobić napad na bank. Wszystko już mamy pięknie zaplanowane. Mamy kierowcę, mamy kasiarza, mamy strzelca. Wow! I mamy też auto, które zaparkowałem i nikt go nie sprzątnął. Co jest zaskakujące. Takie jest samotne, bezpańskie auto? Może serio myślą ludzie tutaj, że ktoś sobie naprawdę zaparkował ten wóz i zaraz go odbierze z powrotem. Ach, ci, ta naiwność ludzi w Vice City. Coś pięknego i okej. Zatrzymujemy się i pyk, proszę bardzo. I elegancko. I wszystko mamy załatwione. sto pięćdziesiąt helta, sto kevlara. I dobra, i zobaczmy. Aha. Chyba notifier nie wyłączyłem, ale dobra, kit z tym. To jest akurat wiadomość, którą tam... Którą tam może tam sobie milkać. I po raz kolejny ona olewa moje polecenia, moje odnośnie stroju, jaki tutaj jest potrzebny, jaki jest tutaj wymagany. Ciebie też zwalniam! Nigdy się nie nauczą. Dobra, misja. The job.
As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made.
<laughs> Tommy, seriously, you gotta consider going into law.
<sighs> What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan.
Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now, that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh?
Calm down, all right? With a team like this, it's gonna be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car.
I, I don't... Uh, <laughs> aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody like...
Ken, Ken, that's right. Ken here, he watches the money for us, and he keeps the drinks on ice.
Sure.
I don't understand what I'm supposed to be doing here.
Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men.
Prosty plan, czyż nie? Czyż tak?
I'll drive.
I w ogóle mnie zastanawia, no dlaczego buty w cutscence miał białe właśnie te tutaj buty, a tutaj teraz nagle ma czarne? Nie wiem, barwnika zabrakło na cutscenki? Czy co? Dobra, wiecie co? Wyłączymy sobie radio, tak żeby sobie przyklimacić dodatkowo, że tutaj szykujemy się na robotę i jedziemy naszą taksą do banku.
Tommy, Hillary's taking up too much room.
I am not.
Eee, niby czemu ci przeszkadza to, że Hillary zajmuje za dużo miejsca?
Hey, shut up, you two, or you get out law.
On y, przecież siedzi tutaj z przodu, obok mnie.
Yeah, Hillary.
Co widać zresztą wyraźnie. Dobra, ciach. Pomiędzy radiowozem a tutaj przeszkodą, elegancko. Fajnie by było generalnie nie skasować tego samochodu, było, wiecie, przyda nam się jeszcze, bo będzie tutaj spory Saigon. To trzeba już od razu zakładać, że będzie ostro. Ale jak ostro, to jeszcze się przekonamy. Dobra, to jedziemy. Pam, param, pam. Nasz cel się znajduje na drugiej wyspie, także chwila nam co zajmie i... Coś czuję, że chłopaki nie są jakoś specjalnie wygadani albo coś. Może byście coś powiedzieli, jeszcze coś skonsultowali? Bo wiecie, by się przydało tak trochę. Jeszcze upewnić się co do wszystkiego właśnie, co jest związane właśnie z tym.
God's sakes, Paul, stop waving that thing around.
Aha, Phil, Phil jeszcze czymś macha i dobra, cokolwiek. Jesteśmy na miejscu, tu jest nasz bank.
Keep driving around the block, okay?
Okay, Tommy, okay.
And? I co, w takich strojach zamierzacie panowie jechać tutaj właśnie i obrobić bank? No tak myślę, że trochę nie bardzo, bo będą znali waszą tożsamość w ogóle. No w sumie tożsamość tą jego już zna chyba pół Vice City. Także no... Jeśli cię przyłapią, jeśli cię przyskrzynią, to... No cóż, przynajmniej się rozpoznają od razu.
Okay, guys, nice and easy, just as we planned.
O, jednak jest strój. Specjalnie przygotowany właśnie na nasz napad. Dobra, to wyciągamy... A z grubej rury, M cztery A cztery. Nie, to jest M cztery A jeden. Sorry.
This is a raid! Nobody move! Everybody up against that wall!
To brzmi jakby jakieś słowa, słowa jakiejś piosenki.
Phil, hold down the fort.
Wilco, roger that.
Come on, Cam, the vault's upstairs.
Dobra, no to póki co sytuacja jest pod kontrolą i ja powiedziałem M cztery. I teraz mamy się udać na górę. I co na górze mamy załatwić? Mamy coś, nie wiem, z sejfem czy coś w tym stylu? Tak obstawiam przynajmniej. Wow! Gdzie? Skąd? Okej. No trochę mnie tutaj... A, dobra. Udało się tutaj ogarnąć całą sytuację. Chociaż przez moment się zrobiło groźnie. Ale co tam, tylko dwanaście punktów Kevlara straciłem, także nie jest źle. Okej, przez moment się wydawało, że gra się zwiesiła, ale tu po prostu, po prostu Cam musiał dobiec. Wow! Okej. Trochę damage'a zebrałem.
Damn! It's a Flangy nine thousand. This could take hours to crack, or five minutes if you could find a manager.
I'll go find where he's holed up.
No dobra, no to szukamy menedżera w takim układzie. Dobra, by się przydał coś, co nie... Chociaż nie, wiecie co, może E P pięć trochę zużyję, albo... Albo nie, dalej lecę z grubej rury M cztery.
Bill, things still sweet?
Sure. Everything's real quiet.
No i prawidłowo, jak wszyscy siedzą cicho i słuchają się ciebie.
We're the security, asshole.
Proszę bardzo, tutaj strażnik czuwał i... O, mamy Kevlar. Elegancko. Pyk. I Helta też mamy przy okazji.
You, you're coming with me.
Okay, okay, just don't shoot.
Jak się będziesz mnie słuchał, to nie będę strzelał. Chodź, otworzysz nam safe. I mam cię na oku. Cały czas. Żeby się upewnić, że nie odpalasz czegoś dziwnego i nie przywołujesz tutaj alarmu.
I said nobody move!
Niech nikt się nie rusza, właśnie. Dobra, tędy. Tu, safe. Otwory, otwierasz, teraz.
It's on a time lock. You might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Dobra, to wy się panowie zajmijcie sobą, a ja właśnie obadam na dole, coś tam się dzieje. Czy na górze? Bo w sumie nie wiem, czy to czy tam safe to jest... Nie no, bardziej to pewnie na dole jest ten safe niż na górze, bo to by było trochę bez sensu, szczerze mówiąc.
I told you not to touch that alarm!
Oh my god! Ktoś odpalił alarm.
The SWAT team will be here any minute. I could do with some help here, Tommy.
Dobra, już lecę. Lecę tak szybko jak się da. Żeby tylko wesprzeć cię, film mój przyjacielu. Dobra, całą ochronę zdejmujemy. Żeby trochę postraszyć. Aha, mam się tutaj ustawić, dobra. Rozumiem. Nie, to wy jesteście utoczeni. <laughs>
Themselves. You rotten bastard.
Tommy, the vault's open.
Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here.
Okay, you asked for it.
W ogóle mam dziwne wrażenie, że ta snajperka jest w głowie Tomiego.
They're storming the place. Take cover!
Ło, ło, o, góra, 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 góra. Lecimy. Ło, to trochę wygląda jak F P P. O, shit. Okej, dobra, lecimy z full auto. Tu można w razie czego kucnąć, może to w końcu się ta opcja przyda. Gdzie? Skąd? Jak? Kiedy?
That's the last of them. Go, go, go!
Dobra, leżą.
I got him locked!
I serio mieli tylko M P siedem? Wow, gdzie? Skąd? Jak? Kiedy? Aha, z... z góry. Dobra, no to lecimy.
Shit! Where's Hillary? I'll give him abandonment issues.
Hey guys, get in! I got you covered!
No mam nadzieję, że nas... Oh shit! Zabili Hilarego. No to mamy tak trochę problem. Dobra, wycofajmy się może tak na, bardziej na bok, żeby mieć lepszą pozycję do strzału. No niby lepsza pozycja z jednej strony, ale z drugiej strony no... Oh shit! Oh shit! No, przoduj, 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 przoduj! Dobrze, piękna główka. Dobra, wskakujemy i... Okej, tajniacy. Dobra, pięknie, pozdejmowani, załatwieni. Zgubiłeś Phila. Nie, nie zgubiłem Phila. Phil jest tutaj. Dobra, panowie, wsiadamy, szybko. I musimy się chyba udać do Pay and Spraya, jeśli się dobrze orientuję. Dobra, ciach. Dobrze, przynajmniej, że... Wow! Pay and Spray jest blisko, ale z drugiej strony, no, już nam zdążyli przebić opony. No nie powiem, ale ładnie wycelowali teraz w tym momencie i... I zbili nam cały tutaj pancerz. Ja się spodziewałem generalnie, że ta misja będzie sroga, ale z drugiej strony nie spodziewałem się, że będzie aż tak sroga. Ej, jakby tutaj teraz stał radiowóz zamiast tego voodoo. To czujecie, co by tutaj było? Ło! Ale panowie, wy mnie teraz nie rozpoznajecie przecież, bo mi gwiazdki migają, że tutaj mi jest informacja dla mnie, że mnie zgubiliście. Nie powinniście do mnie strzelać w tym momencie. O, i już pościg zgubiony. Chociaż w sumie jakbym wsiadł do tego Enforcera tam, to bym dostał z powrotem tam sto pancerza. To też by była opcja i... Co to za muzyka mi leci? Albo w sumie nieważne, kis tam z muzyką, a po prostu wjedźmy już tutaj do tego garażu.
We made it! We're rich! Rich!
pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Oh, hi there, Mercedes. Yeah, I'm a little tense.
What I tell you, Tommy? What I tell you? Ben Swat better watch out when Ken Paul is in town. Come on, give me a bigger slice, mate. Come on, I gotta get some new threads.
Aha, widzę, że trochę towarzystwa tutaj też przybyło. I klub Malibu będzie nam generował maksymalnie dziesięć tysięcy. No zobaczcie, jak ta kasa szybko leci teraz w tym momencie.
I... Ej, ja tego garniaka nie chcę. Ten garniak zsie akurat. Ja rozumiem, że... Okej, strój... Strój właśnie e, tutaj tego, na, na, strój na napady tam został odblokowany i dostarczony właśnie do klubu Malibu w Vice City. Elegancko, dobrze to też wiedzieć. Tylko mi by się teraz przydał jakiś środek transportu albo coś i... O, telefon. Czyżby Phil?
Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Reg and Nam, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? I always remember those I served with, and I'm sure I can help you out. You hear?
No, pewnie, że słyszę Phil. I tak się składa, że jeszcze chciałem dla ciebie trochę robót porobić, tak w ramach właśnie tej serii. Aczkolwiek no już niestety, ale sama seria się zbliża do końca. I jest, ja serio muszę wrócić po garniak. Dobra, już niech będzie nawet ten Hermes tutaj, goddammit. Jedziemy! I kurde blade, jesteśmy bogaci, no takie coś to ja rozumiem, no. sto sześćdziesiąt tysięcy na koncie i... Jeszcze ta muzyka w radiu, no po prostu... Jak zawsze... Shit! Ale nie wliczałem w to rozbijania swojego samochodu i... O, telefon kolejny.
Tommy, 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 I had Sonny on the phone, okay? Are you with me? I don't know about you, but there's something about a man threatening to murder my family which really scares the crap out of me. What are you gonna do?
Ken, take it easy.
I am calm. Calm as a man can be when he's fearing for his life.
Stay off the idiot fuel and look after yourself. No one's gonna take us out. I'll see you later.
I am calm. Don't I sound calm? Must be impending death that is doing this to my voice.
Okej, Kenny Rosenberg ma Sonnego na swoim telefonie i mówi mu, że tam pomorduje mu wszystkich, więc on się boi, ale...
Business like opinionated Cicero. Well, let me say that money could have gone to much better things, like a lake by my side and past the Reach of Salvation statue.
Spokojnie, Rosenberg, nie bój się, my to wszystko ogarniemy, będzie cacy, będzie elegancko.
But I digress and plug.
Nie ma absolutnie powodu, żeby się bać.
Don't interrupt me, boy. Anywho, I address the Alaska issue in chapter twenty-three of my book.
Jesteś po mojej stronie, także możesz czuć się spokojny o wszystko.
You see, the Alaskans are lunatics, plain and simple.
Cokolwiek tutaj powiesz, cokolwiek poprosisz, to możesz być spokojny.
They eat whales and snow and they sleep in the freezer. Who wants to eat snow every day?
Dobra, wiecie, albo nie.
Oh, I tried to help. I sent a helicopter with copies of my book and told them the pile for heat.
Albo nie, jednak nie, jednak się rozmyśliłem, bo chciałem tam jedną rzecz jeszcze zrobić po drodze, ale stwierdziłem, że po prostu pojadę po ten strój.
If the people of Alaska choose to live there, let them. But don't come crying when you're tired of eating penguin and it snows eighteen feet a day.
Bo przecież no jak, w garniaku tutaj nie przycho- przychodzić tutaj, chodzić sobie po Vice City, ale w takim...
But don't you think it's important? I think it's very important to listen to me, young man.
Ale ja chcę po prostu chodzić w takim normalnym garniaku, takim fest, takim dobrym, takim eleganckim w ogóle.
That's what makes the state of Florida great. Rather than help improve where they are, people nationwide abandon their hometown and come down here and shove their beliefs down everyone else's throat.
I on jest w tej alejce, jak wszyscy dobrze pamiętamy, i powinien być gdzieś mniej więcej w tym miejscu.
That's the American way, always has been. We should send some
Idealnie wyhamowałem i proszę bardzo i jest, mister Vercetti, elegancko. I skoro jesteśmy przy hotelu Ocean View, to w sumie...
my city, and I should know. I'm from Mars.
To w sumie mogę wam pokazać jeszcze jedną rzecz w związku właśnie z tematem.
No, you're not. Mars, Alabama. I founded three colleges.
Oh shit. Na pewno nie chciałem wam pokazywać rozbijania się o palmę, bo to już wielokrotnie widzieliśmy w trakcie tej serii.
Chcę wam pokazać jeszcze jedną rzecz, która znajduje się na górze. Tutaj cyk, tutaj ciach. Bo jako że kończyliśmy misję właśnie dla klubu Malibu, właśnie kończyliśmy ten napad, to teraz tutaj mamy torbę z gotówką. I ona zawsze się pojawia, jak tylko ukończymy misję dla klubu Malibu. W sensie cały ten pakiet misji. O, tutaj mamy jeszcze przy okazji plakat naszego filmu, który to stworzyliśmy właśnie w ramach misji dla wytwórni filmowej. No a generalnie elegancja Francja, no wszystko się zgadza tutaj, wszystko pięknie wygląda. Tylko by się jeszcze Kevlar przydał albo coś, bo... No on będzie potrzebny, tyle powiem. Dobra, ciach, tutaj zapisik. Ciach. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Także, no cóż, drodzy wspólnicy, drodzy ludzie i ludziska, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To było Grand Theft Auto Vice City. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!